Warun jest super, wieje tak na moje oko piętnaście, w kopach do dwudziestu dwóch, może nawet. Jeszcze nigdy na regatach, w trakcie biegów regatowych nie pływaliśmy regularnie na ganakerze ponad piętnaście węzłów. Organizatorzy załatwili super warunki na dzisiaj, za co bardzo dziękujemy.
Ogólnie regaty są bardzo fajne, polecam wszystkim na przyszły rok. Warunki sprzyjające, udało nam się rozegrać e, większość wyścigów. Teraz czekamy na kolejny start i do zobaczenia w przyszłym roku.